Cześć, oglądasz program Tylko Premiery, w którym recenzujemy najnowsze i największe filmowe hity. Dzisiaj pod lupę trafia najnowsza superprodukcja ze stajni Myszki Miki, czyli disneyowska produkcja pod tytułem Kraina Jutra. Zapraszam. Kraina Jutra, czyli Tomorrowland, to nic innego jak nazwa jednego z sektorów parku rozrywki Disneya, gdzie główną rolę odgrywają futurystyczne atrakcje. Na kanwach tej fantastycznej krainy zbudowano scenariusz, który przenosi bohaterów filmu do tytułowej Krainy Jutra.
Was a place where the best and the brightest people in the world came together. We've been looking for someone like you for a very long time.
George Clooney jako zblazowany i rozczarowany życiem geniusz imieniem Frank Walker oraz pełna zapału i optymizmu nastolatka Casey Newton odgrywana przez Britt Robertson to duet dość ciekawy, ale niedoskonały aktorsko. Zabrakło tu jakiejś chemii, tym bardziej, że rolę nastoletniej dziewczyny odgrywa 25-latka. Trochę słabo.
I want you to take me there.
Take you where? Where'd you get this? Who are you, kid?
Casey staje się właścicielką pewnego tajemniczego przedmiotu, dzięki któremu może obejrzeć swoiste demo pewnej futurystycznej krainy zbudowanej przez najinteligentniejszych tego świata. Wszystko zapowiada się wspaniale, jednak jak to w filmach przygodowych bywa, już niedługo ma się skończyć świat, więc trzeba go ratować.
With every second that ticks by, the future is running out.
Największy atut filmu, czyli tytułowa Kraina Jutra, został praktycznie niewykorzystany, bo oto kilka panoram, krótki przelot po ulicach miasta, tylko po to, by najważniejsze sceny dla fabuły działy się w jakimś pustym hangarze. Jak na gigantyczny budżet, który posiadał film, potencjał został dosłownie jedynie liźnięty.
There's one way in. They know we're coming, so follow me.
W postaciach drugoplanowych ujrzymy świetnego, ale wyjątkowo nijakiego w tej produkcji Hugh Lauriego oraz fenomenalną Raffey Cassidy w roli androida. Nazwiska to jednak za mało, by film był czymś więcej niż jedynie sklejką poszczególnych wątków, przeciętnych jak na dzisiejsze czasy efektów i dość słabych morałów.
Why me?
He thinks you can fix the future.
Mówiąc o morałach, film przeznaczony jest dla młodszego widza, przez co rozumiem lekkostrawność poszczególnych frazesów, ba, docenia nawet przewodnią myśl całego widowiska, ale myślę, że można było się postarać mimo wszystko o treść trochę ambitniejszą. W filmie niestety absolutnie nic się nie wyróżnia. Ani muzyka, ani scenariusz, ani nawet puszczenie oka do widza w postaci odniesień do popkultury. Za dużo bezsensownych elementów przygodowych, bardzo mglistego wyjaśnienia, czemu to właśnie nasza bohaterka jest wybawicielką świata i o co w ogóle całe to zamieszanie.
That's not mine.
What's not yours?
The pen. I've never.
Disney ma od kilku lat dość duży problem z realizacją wielkich projektów. Po totalnej porażce, jakim był John Carter, kolejnym niewypałem będzie właśnie Kraina Jutra. Jest to film tak wybitnie przeciętny i nijaki, że aż się serce kraje. Przyznaję 5 gwiazdek i zapewniam, że cierpliwość w oczekiwaniu na wydanie na DVD jest tutaj wskazana, chyba że naprawdę nie macie na co iść do kina. Dzięki za oglądanie, subujcie nasze kanały oraz dajcie łapkę w górę, żeby nie było nam smutno. Obejrzyjcie także poprzednie recenzje, jeżeli jesteście ciekawi, na co warto wybrać się do kina. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem.